Wasyl. Pamiętam, jak rozbił rondlem głową babci, a żyły, które się w nim wiły jak rzeka, wyschły w czasie letniej suszy. Guajira. Wykopki część ostatnia. Twarze w popiele, łemkowskie dzieci, za paznokciami brud. Takie dni wlokły się na kolanach z nosem przy ziemi. Brudni pielgrzymi, pogańskie obrzędy. Całowałem się z ziemią, wkładałem wilgotny język w rozchylone bruzdy. Gnuśny rytuał dążenia do szczytu, jak kazały rzędy, jak nam kazały nasze matki, jak im kazały nasze babki. Pochylonym kobietom było widać piersi. Takie dni przychodzą do mnie o ich zwykłej porze, zdejmują ubranie, namaszczają łojem, każą się wielbić. Bosorka. O zmroku wszystkie wyłaziły na brzeg. Raz w miesiącu ściekało im po łydkach. Miało to podobno coś wspólnego z fazami. Barwiły Wisłokę na czerwono. Miało to podobno coś wspólnego z jej nagłym odpływem. Odpływała w butach, przypływała boso. Miało to podobno coś wspólnego z jej nagłym przypływem. Zbierała najbardziej w pobliskich potokach. O zmroku wszystkim nam się zdarzało. Raz w miesiącu ściekało im po łydkach czerwone. Były młode, tylko długo marszczyła je Wisłoka. Bazyli. Wkładamy sobie w usta kawałki czerwieni, może jesteśmy tutaj wtedy. Uginają się, choć urodzaj nigdy nie był zasługą tylko ziemi. Wkładamy sobie w usta lepkie grudy, z siemy delikatnie wchodzą jak księżycówka. Wkładamy sobie wszystko nawzajem, wieje nam zza cichej wody. Może jesteśmy tutaj tylko po to, żeby ich miało nie być. Wkładam ci do oczu krajobraz, mówisz potok, mówisz zimny jak skurwisyn. Progi zamiast ławek i ławki zamiast progów, mówisz Wasyl reaguje tylko na bazyli.
Zostawanie tutaj, wyjeżdżanie stąd. Widziałem, jak kąpałaś się nago w Wisłoce, miałem wtedy inne podejście do tamtego brzegu, spieszyło mi się sam nie wiem dokąd. Pewnie cieliła się krowa. Miałem wtedy inną kolejność w głowie, mówili, że to od sportów. Na jednej z jabłoni zawisł Józek. Robili mi potem problem na skupie. Coś natrętnego było w każdym zostawionym po tobie miejscu. Leżałaś odciśnięta, siedziałaś w pół zgięta. Nie chciałem być w żadnym z takich miejsc. Zostawanie tutaj, wyjeżdżanie stąd. Widziałem obłęd w twarzach tamtych ludzi, wyjeżdżanie stamtąd, zostawanie. Gadają, że jednak nie wrócisz. Mówisz, Wasyl już nie reaguje na bazylii. Postawiłeś mu na oknie miskę zimnej wody. Potoki. Świeżówka pękła w nim najpierw, potem zimna woda, wilsznia i zawoja, ryszówka, ryjak, krępna i hucianka wiły się w jego ciele jak zaskrońce. Duszne i schnące potoki żył. Ktoś kiedyś nadał im początek, puścił się z prądem. Przyczajone w mięsie cierpliwie czekały do końca. Wysychały wolno, niby nieprzydatne, do odkrywania rzeczy, zapominania ich potem dokładnie. Mały Wisłok, duży Wisłok, jak krwiobiegi, zimne, mętne, pulsujące. Wisłoka. Tamtego lata wszystko śniło nam się na odwrót. Stamtąd przywieźli nas tutaj, Wisła wpływała do Wisłoki, przywlokła niechciane resztki miast. Tamtego lata była już późna jesień. W ziemię wchodziliśmy powoli, delikatnym, sejsmicznym ruchem. Otwierała się szeroko jak pąki drzewa. Wkładaliśmy w nią ostre przedmioty i nagie części ciał. W rzekę wchodziliśmy gwałtownie, jak strumień. Zlizywałem pianę z jej brzegów. Byłem już kolejnym dopływem tego roku, ale w każdą wchodziłem tylko raz.
Dikie baby. Widziałem w lasach ślady dzikich kobiet, gałęzie obgryzione do kości, korę w strupach. Widziałem mamuny nad brzegiem Wisłoki. Czekały na przypływ. Podchodziłem za blisko. Głaskałem długie południowe włosy. Tamtego lata była wczesna wiosna. Głaskałem cienie podobne do łodyg. Mówiły, że miejscowy Bóg jest głupcem. Widziałem stada dzikich kobiet pod sklepem Świątkowej kupowały wódkę. Mówiły, że tam jest jeszcze smutniej. Łatwopalni. W Świątkowej ludzie o nich gadali. Przyglądałem się, siedząc na suśni. Z góry to samo wygląda jak co inne. Sąsiad sąsiadowi podpalił, sąsiad sąsiadowi wydupcył, sąsiad z sąsiadem wypił. Kropkę postawił na sosnowym stole. U nas cały dom robiony był lasem. Przewody żywiczne kłębią się we mnie. Mógłbym być drzewem na opał, łatwopalny od wódki. Akty zgonu. Wpisy były regularne. Każdy wybrał sobie inny zimowy poranek, aż w Krępnej się nam odbijała samogonność chwili, chwilowość samogonu. Chwiejność kroku, ale dalej szliśmy, za Kolanin, może trochę dalej, do kątów. Kto ci powie, kiedy masz zawrócić? Ogrodzi pastuchem, het za Kolanin, może trochę dalej do Jasła. Przeżuwam powoli, chowam się do cienia. Matka. Być dłużnym ziemi, czy można nie bać się tego? Wsadzać w nią nasienie, oczekiwać, że wzejdzie, że będzie delikatna, kiedy już w nią wejdziesz. Być dłużnym siebie, garść kruchej materii, mieć do niej szacunek, na gałęzi sznurek, w razie czego. Kraść jej korzenie, ochrzcić ojcowizną, zapłodnić, potem plony z łona wydzierać, kopać, bruździć. Grób domem nazwać, w nim powoli dojrzewać. Ufać, że wraz z końcem lata przyjdą i potwierdzą, że tam na pewno jest coś na pewno i że tak być musi. Słono, gorzko, cierpko.
Prawy dopływ. W okolicy Ostrówka Wisłoka wpływa do Wisły. Kurczowo trzymam się blatów, futryn, progów. Dokąd tak płyniesz przed siebie, od siebie? W okolicy Ostrówka znaleziono resztki mojej krowy. Ziemia rozpływa się w ustach. Wciskam pod czuchanie jedno kwaśne jabłko, już mocno pomarszczone. W okolicy Ostrówka Wisłoka uchodzi do Wisły. Wysiedlam się szybciej niż oni. Mówisz, Wasyl, mówisz, zimny jak skurwisyn.